Mógłbym na ten widok po prostu patrzeć naprawdę godzinami i on mi się nigdy nie znudzi. Bowiem znajdujemy się w mieście, które jest w moim osobistym, totalnie nieobiektywnym rankingu prawdopodobnie na pierwszym miejscu najpiękniejszych miast w Polsce. Bo znajdujemy się w Gdańsku, który poznałem jakoś mniej więcej 2 lata temu. Byłem wtedy tutaj pierwszy raz i byłem totalnie zachwycony. W związku z tym, gdy pojawiła się okazja, aby pojawić się tu w listopadzie, w zasadzie mamy już grudzień, bo to była końcówka listopada, gdy tu przyjechałem, nie mogłem sobie odmówić i absolutnie niczego nie żałuję. Pomimo tego, że temperatura jest naprawdę niska, jest zimno, pogoda nas jakoś, może nie, że torturuje, ale wyjątkowo też nie rozpieszcza, to Gdańsk ma coś takiego, że tutaj chce się być. Uważam, że nigdzie indziej tak cudownie nie połączono nowoczesności z starym klimatem, bo te wszystkie budynki, które znajdują się za mną, to tak naprawdę nowoczesne apartamentowce, hotele, restauracje. Jednak architekci postarali się, aby swoją stylistyką nawiązywały do starego ducha miasta. I uważam, że udało się to fenomenalnie. Architektonicznie Gdańsk to jest absolutna perła Polski. Dzięki lokalizacji nieopodal ujścia Wisły, Gdańsk dość naturalnie stał się jednym z głównych ośrodków handlowych, a w takich miejscach spotykają się ludzie z całego świata. Taki tygiel kultur sprzyja rozwojowi, nie tylko materialnemu, ale również rozwojowi sztuki czy filozofii. W ten sposób Gdańsk przyciągał wyjątkowych ludzi, którzy w przenośni, ale i dosłownie budowali to miasto. I właśnie dzięki temu dziś spoglądają na nas cudowne fasady przedstawiające styl gotycki, renesansowy, manierystyczny czy barokowy. Jest to jedno z tych miast, gdzie stężenie piękna na kilometr kwadratowy jest jednym z największych na świecie. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że ogromna część tej zabudowy została zrekonstruowana, ponieważ podobnie jak Warszawa, Gdańsk bardzo mocno ucierpiał w czasie II wojny światowej i podobno około 50% zabudowy była albo zniszczona, albo uszkodzona. Także to, co dziś obserwujemy, w dużym stopniu jest zrekonstruowane. Natomiast to jeszcze bardziej tylko podkreśla kunszt gdańszczan, że potrafią to zrobić z takim smakiem, że pomimo tego, że mogło kusić, by wszystko zacząć, że tak powiem, od nowa, to jednak zachowali to, co w tym mieście jest najpiękniejsze.
Jednak, ponieważ dziś jest mój ostatni dzień pobytu w Gdańsku, niestety, to mam coś innego do zrobienia niż tylko podziwianie tutejszych przepięknych kamienic. Mianowicie nadszedł czas się pożegnać. Jednakże, aby się pożegnać, trzeba wpierw znaleźć się w odpowiednim miejscu i być może uda się być o właściwym czasie i przy okazji zrobić kilka zdjęć. Ale dużo ważniejsze jest być, niżeli mieć. Kompozycja zdarzeń to taka seria, a to jest w zasadzie pilotażowy odcinek. To taka seria, która ma mi dać trochę więcej oddechu, podczas której chcę po prostu zaprosić Was troszeczkę bliżej do swojego świata, no takiego już bardziej prywatnego, skupionego wokół fotografii cały czas, ale jednak już no zupełnie innego niż to, do czego Was chyba przyzwyczaiłem. W związku z tym, ponieważ jest ona serią taką no bardzo spontaniczną, bym powiedział, tu po prostu wszystko dzieje się bez większego planu, po prostu się wydarza. No to oczywiście nie mogło być inaczej tym razem. I zaczęło się od tego, że tramwaj nie przyjechał na czas. W związku z tym jestem troszeczkę spóźniony o niewłaściwej porze. Tutaj pojawiam się na plaży. Ale ważniejsze jest to, po co tu jestem. Jak już wspominałem, to mój ostatni dzień pobytu w Gdańsku. W związku z tym nadszedł najwyższy czas, aby trochę pożegnać się z morzem, bo nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale morze jest mi chyba trochę bliższe nawet niż góry. Kocham góry, uwielbiam. Ale odkąd po raz pierwszy pojawiłem się tutaj 2 lata temu w Gdańsku, to był w zasadzie taki czas, kiedy mieliśmy taki tygodniowy trip wzdłuż w zasadzie wybrzeża, od jego zachodniej krańców po właśnie Gdańsk. Od tego momentu zakochałem się w morzu i no zresztą jak się nie zakochać?
Nie bez kozery oczywiście mam ze sobą ten statyw, ponieważ choć jestem tutaj głównie po to, żeby ostatni raz zobaczyć nasze polskie morze, to jednocześnie jest to dobra okazja, żeby zrobić kilka dobrych zdjęć. W związku z tym pierwszy kadr już mi się sam nasuwa. Po prostu kadr w stronę wschodzącego słońca. Nic nadzwyczajnego, nic takiego, co spowoduje, że będzie to zdjęcie na okładkę jakiegoś magazynu, natomiast no mi w duszy gra, po prostu. Oczywiście wybrałem to miejsce jako takie właśnie moje symboliczne pożegnanie z Gdańskiem. Nie przypadkowo, ponieważ znajduje się tutaj bardzo ładne molo. I po pierwsze, miło będzie sobie usiąść i po prostu posłuchać morza tutaj. A po drugie, podejrzewam, że będzie to całkiem ładny i przyjemny motyw fotograficzny. Jest to molo w Brzeźcu. Prowadzi tutaj tramwaj, który zresztą widzieliście wcześniej, także bardzo łatwo się tu dostać. Jedno z moich chyba ulubionych miejsc w Gdańsku. Ponieważ jest dzisiaj dosyć chłodno, to molo nam troszeczkę tutaj przymarzło, dzięki czemu wszystkie ławki, cała drewniana podłoga, wszystko jest w białym szronie. I gdyby nie dbałość o bezpieczeństwo i posypanie tego wszystkiego piaskiem, to po prostu wszystko byłoby bialutkie. Byłoby to naprawdę bardzo ładne. Co nie zmienia faktu, że nawet teraz robi to niezłe wrażenie. Jest to w zasadzie obowiązkowy kadr. Nie można tego nie sfotografować.
Swoją drogą teraz z wysokości też bardzo ładnie widać, że plaża też jest przyszroniona i calutka właśnie taka lekko biała. Ja jestem zakochany. Znowu. Kolejny raz.
Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love.
Dobra, dobra, fajnie i romantycznie, ale trzeba powolutku stąd się zbierać, bo naprawdę jest zimno jak diabli. I słowem zakończenia chciałbym powiedzieć, że naprawdę szacun dla wszystkich gdańszczan, gdyż zauważyłem, że już wiecie, no nieważne od tego, czy uważamy, że maski cokolwiek dają, czy nie dają, to gdańszczanie ewidentnie grają zespołowo, czytaj, po prostu noszą te cholerne maski. Nigdy się z tym nigdzie nie spotkałem. No nie, żebym był jakimś wielkim podróżnikiem, ale gdziekolwiek bym nie był, to wiecie, jak to z tymi maskami jest. Ludzie je mają, jedni pod nosem, inni w ogóle ich nie mają, inni pod brodą. Jest z tym absolutnie różnie. Natomiast tutaj w Gdańsku absolutna większość, powiedziałbym, że śmiało można powiedzieć, że 90% ludzi no stara się po prostu przestrzegać tych restrykcji. Niezależnie od tego, czy one dają coś, czy nie. Po prostu grają zespołowo i to mi się bardzo, bardzo podoba. I nawet tu na plaży, nad morzem, ogrom ludzi mimo wszystko te maski nosi. Już też nieważne, ja wiem, że teraz jest zimno i jakby jest to dodatkowy argument, ale naprawdę widać ewidentnie, że ci ludzie starają się być dla siebie, starają się mieć dla siebie szacunek, może to jest właściwe określenie. Bo dobra, mi się może ten pomysł nie podobać, żeby nosić maski, ale być może dla kogoś jest to faktycznie taka dosyć ważna sprawa. W związku z tym Uszanuję go i założę tą maskę. To nie jest jakiś chyba wielki problem, jakieś wielkie wyzwanie. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Ja się już powolutku zbieram na kwaterę, bo trzeba się pakować i za niedługo udać się na pociąg. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam podobał i mam nadzieję też, że już niedługo zobaczymy więcej właśnie takich filmów z cyklu kompozycji zdarzeń, bo ta otwarta forma no bardzo mi się podoba i osobiście czuję się w tym chyba dosyć wolny, a o to mi gdzieś tam też chodzi, żeby robić takie rzeczy, żeby robić ich więcej, żeby po prostu w tym wszystkim też się uczyć, bo nie ukrywam, mówienie do kamery publicznie nie jest czymś, co przychodzi mi łatwo. W związku z tym im więcej będę miał okazji, żeby to ćwiczyć, tym lepiej powinno być, jak ze wszystkim. Dobra, teraz serio, wszystko już. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczyska.
It's gonna help me stand. 'Cause I just need a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand.